Kurczę, patrzcie, jaki jest duży lapsior. Ja pierdzielę, dobra. Nowotko czy nie nowotko? Moi kochani, po prostu zaczynamy kolejne wykopki na nowym pozwoleniu. Tak jak obiecywałem, tak sobie też przyszedłem, ale powiem wam jedno. <laughs> Leje deszcz. Ja już tu stoję dłuższy czas. Już tam wam nagrałem, że ten deszcz i grad leje, ale mówię, jak tutaj stoję, tutaj, no sobie pomacham i patrzcie, co ja wymachałem w tym miejscu. Potężny sygnał. Patrzcie. Ja pierdzielę, co to było? Jakaś piękna ozdoba. Kurde, to w ogóle wygląda, jakby ktoś kopał, ale czy to kopane było, czy co? W każdym bądź razie część takiej ozdoby, coś od czegoś, nie wiem, czy to była jakaś nóżka. Na zdjęciu wam lepszy tam temat zapodam. No i jeszcze tu, zanim nie przestanie padać, to kręcę się tu. Tak jak też myślałem, nie będzie to koniec. Patrzcie, myślałem w ogóle, że to puszka jest. Ale tu jeszcze będzie reszta tego pewnie. Gdzieś. Może w ziemi, może na wierzchu. Przyjaciel nam pomoże. O, jest przyjaciel. Kurde, to jest tutaj, dobra, widzę. Patrzcie, kolejny element. Kurczę, może będzie całość, zaraz zobaczymy. Wtedy się złoży do kupy. Trochę przestaje padać. W ogóle tak o, kolega mi powiedział, że w tych krzakach był taki gdzieś podest przedwojenny. Podest, na którym tańce sobie tu odprawiali jakieś. Podłoga, podest. Ale powiem wam, że tam pełno śmieci, żywopłot nie do przejścia. Nic nie znalazłem. I mówię, ruszam na tą łąkę, nie?
Powiem wam dziwności. Czegoś to ja się tu nie dokupuję. Pod tymi kamulami. Sygnał był idealny. Co może dawać idealny sygnał? Oprócz pierścienia wiodącego. To! Ale co mnie zdziwiło, zobaczcie, on jest normalnie jakby... W ogóle nie jest strzelony, nie jest strzelony na pewno. I wygląda, jakby jeszcze tutaj miał te... No w stanie magazynowym można powiedzieć, o tak to powiem. <laughs> Taki pocisk. Ja go nie biorę, bo z tego tylko powodu, że nie widać tych po gwincie lufy tych takich śladów. I ja nie wiem, czy to jest bezpieczne, czy nie. Po prostu zakopię go gdzieś głębiej, bo tutaj się nie da, bo tu są kamole takie o. Tak jak widzicie, się rozpogodziło, nawet słoneczko wyszło. Także jakoś przeschłem. A tutaj mam jakąś krągłość, ale odrapana i ja już wiem, że to jest guzik arsenowy po prostu. O, z cyckiem. Ale powiem wam, że kiepski stan jego jest. Ale jest guzik arsenowy. Powiem wam, że spodziewałem się, że więcej na tej łączce będzie. No ale patrzcie, jakie warunki, nie? Zimno, grad, deszcz. I tak mnie przywitało nowe pozwolenie, powiem wam. Ale dzisiaj jest masakra. Powiem wam, pada, wieje, na maksa wieje, że nic nie słychać. No i przestało padać, to wlazłem w te krzaki. Mówię, przejdę po tej drodze. No i jest kawałek żołnierzyka. Tutaj coś tam ma, coś tam trzyma, ale bez głowy. Może po tej drodze przejdę. Tutaj o. Jakiś kontekst, bo jest podstawka od żołnierzyka. Tutaj też na drodze. Strasznie wieje. Nie wiem, czy mnie słychać w ogóle. Kolejna pompa. Leje! Ja pierdzielę.
I kiedy już praktycznie straciłem nadzieję, mówię, żegnam się, leje, w słońce, wieje, to wpadła chyba moneta. To na pewno moneta, tylko jaka? Kurde, coś grubego, ale... Słuchajcie, po grubości to na pewno żaden fenol, bo jest dosyć gruba. Obstawiam jakiś tam kraj cara. Tutaj jakoś ten kształt widać, widać nawet, może pod wodą jakoś się domyje. Ale na tą chwilę to po prostu nie wiem, co to jest. No tu jakby data była. No dobra. W każdym bądź razie wpadła moneta. A ja już wiele czasu też tutaj nie spędzę, także jeszcze chwilę. I zaraz coś będziemy się żegnać. Kurczę, patrzcie, jaki jest duży lapsior. Ja pierdzielę, dobra. Nowotko czy nie nowotko? Nie, medal jest, ale ja... <laughs> Ja pierdzielę, miałem się zwijać. Bo zobaczcie, co się tam dzieje. Mówię, zwijam się, ja idę. A tu patrzcie, jakiś medal jest. <laughs> Czekajcie, zaraz obczyszczę. Kurczę, patrzcie, coraz bliżej. Zaraz będzie lało, ale powiem wam, że mam medal, ale... No kurczę, powiem, zobaczcie wam. Powiem, zobaczcie wam tak, no. To ja to mam nieraz tekst. Ale tak wydaje mi się, że to był za kampanię prusko-napoleońską. Bo tu jest krzyż na pewno. Ten taki, jakby to powiedzieć, krzyż maltański? Nie. Już zapomniałem, jak ten krzyż się nazywa. I tutaj niestety jest zgnieciony ten medal.
I słabo tu cokolwiek widać, ale jest medal, no jest medal. Jeżeli by to był ten za kampanię prusko-napoleońską, to już w życiu mój trzeci, chociaż nie wydaje mi się, że to ten. Aczkolwiek może to ten. Będę miał dla porównania coś, także... No szkoda, że zniszczony, powiem wam. No kurczę, tak mi zrobił ten medal. <laughs> Taką mi michę zrobił, że zaraz chyba taniec odwalę. <laughs> Niesamowite. No. No niesamowite. Co to jest? O. Co to za czapka taka? Kurde, co to jest? Jakaś nabijka taka. Albo czapka mysiora polnego. Końskiego, <laughs> mysiora końskiego miałem powiedzieć. Wygląda mi to na jakąś albo koninę, albo nie wiem co. W każdym bądź razie takie coś wyskoczyło. Tutaj jakby taki zaczep jest. Nabijka jakaś, no. Chyba. Będzie chyba moniak. A już dosłownie miałem się zwijać i miałem mówić, że kurczę, ale tu mało monet. Ale wiecie, no był medal, nie? Także nie ma co narzekać. Tu jest chyba ta monetka. Co my mamy? Chyba dyszka będzie. Więc zamkniemy ten film. Nie, to jest 20 groszy. 49 rocznik. I tutaj jak zwykle kieruję pozdrowienia do Antoniego Pietkiewicza, 48. Pozdrawiam Cię, Antoni, dziękuję za wszystkie miłe komentarze. No i mamy 20 groszy, drugą monetę, pierwsza nie wiadomo jaka. I tą monetą, słuchajcie, ja kończę ten film. Mam nadzieję, że się podobało, bo było to, co było. <laughs> No niestety, były tylko dwie monety. Tu jest ta druga. No ale był medal, nie? Jakieś tam inne badziewie. Nawet nie wiem, czy to nie będzie po prostu dołączone do tamtego pierwszego filmu. Zobaczymy, ile tamten pierwszy ma. A jak nie, to będzie jeden krótszy i tyle.
Kurczę, klękła bateria, ale nie wiem, w którym momencie mi przerwało. Powiem wam, że co ja tam mówiłem? No nie wiem. <laughs> Dobra, nieważne, było to co było. Wszystkim, którzy dobrnęli do tego momentu, bardzo dziękuję. Bardzo wam w ogóle dziękuję za wszystkie miłe komentarze, za te fajne reakcje, jakie tam zachodzą nieraz między wami. Gorąco was pozdrawiam i nie przedłużam już, po prostu zapraszam do następnego filmu. Trzymajcie się, cześć.